13 listopada w porcie lotniczym Lublin w Świdniku oficjalnie zostało otwarte stałe przejście graniczne. Dzięki temu lotnisko może odprawiać samoloty przez całą dobę, co znacznie usprawni między innymi ruch czarterowy.
Jest to udogodnienie przede wszystkim dla klientów portu lotniczego i przede wszystkim tych, którzy podróżują w ruchu prywatnym. Co prawda będzie to też ułatwienie do prowadzenia działalności na innych polach, na płaszczyźnie lotów regularnych, bo czasami to utrudnienie było podkreślane przez przewoźników na płaszczyźnie lotów czarterowych, bo operacje czasami odbywają się w godzinach nocnych i w sytuacjach nadzwyczajnych. Natomiast przede wszystkim posłuży to ułatwieniom w ruchu prywatnym. Dotychczas było tak, że przybywające do nas samoloty z zagranicy musiały awizować te swoje loty 2 dni wcześniej. Teraz ta procedura skraca się do kilku godzin.
To ważny krok w rozwoju lotniska. Dzięki stałemu przejściu granicznemu zwiększy się liczba lotów, w tym szczególnie biznesowych.
Jedynie nasz port lotniczy był pozbawiony stałego przejścia granicznego, było to przejście tymczasowe. Było to utrudnienie dla portu lotniczego, bo te służby trzeba było przywozić z lotniska na koszt lotniska. I przede wszystkim było to utrudnienie dla przybywających dla nas statków powietrznych. Mieliśmy takie sygnały, że samoloty nie przylatują do nas z tego powodu, że właśnie należy awizować się 2 dni wcześniej, co w biznesie ma ogromne znaczenie. Czas jest jednym z najważniejszych kryteriów. Jeżeli ktoś umawia spotkanie biznesowe, to raczej z wyprzedzeniem kilkugodzinnym niż kilkudniowym.
Powstanie stałego przejścia granicznego pozwoliło na obsługiwanie lotów nocnych, a to spowodowało, że służby na lotnisku obecne są przez całą dobę.
Ta kadra jest finansowana przez Urząd Wojewódzki, przez Skarb Państwa i te służby właśnie utrzymywane są przez Urząd Wojewódzki, Służba Graniczna, Służba Celna. Podobno nie będzie zwiększenia liczby pracowników w tych służbach, natomiast znajdą one się na stałe w terminalu lotniska, gdzie pomieszczenia przygotowane dla nich były od samego początku.
Dalszym krokiem w rozwoju lotniska ma być uruchomienie terminalu cargo. Kiedy to nastąpi, jeszcze nie wiadomo.